W 2015 i 2016 roku walczyliśmy o to, żeby Unia Europejska przede wszystkim zabezpieczyła swoją granicę. Po drugie, walczyliśmy o to, żeby wreszcie wysupłała pieniądze i zaczęła rozwiązywać problemy w tych krajach, z których płyną migranci, i jasno sprzeciwialiśmy się jakimkolwiek matematycznym kwotom podziału migrantów. A wtedy w 2015 i 2016 roku mieliśmy do czynienia z prawdziwym kryzysem migracyjnym. Więcej, ja wtedy jako minister spraw europejskich zadbałem o to, żeby był zapis w europejskich dokumentach, który jasno mówi o tym, że jeżeli będzie presja ze strony Ukrainy, jeżeli my przyjmiemy uchodźców z Ukrainy, to żadne przepisy dotyczące migracji już nas nie będą obowiązywać i dzisiaj to będziemy wykorzystywać po to, żeby pakt migracyjny nie wszedł w życie. Natomiast dzisiaj nie mamy do czynienia z normalną presją migracyjną, z którą skutecznie walczyliśmy, tylko z prawdziwą wojną hybrydową i próbą destabilizacji dzisiaj Unii Europejskiej. Poprzedni rząd nawet nie potrafił zabezpieczyć tej granicy, nie potrafił zabezpieczyć państwa polskiego, a my to robimy. Więc nie dziwne, że można było mieć krytyczny stosunek do prób, nieudanych prób.
Bardzo.